Usiądźcie wygodnie na swoje miejsce. Biorę was na dwadzieścia minut na rozważanie. Tak jak mówiłem, jeśli Pan Bóg da siły, Duch Święty, będę codziennie do was mówił po dwa kazania. Dzisiaj dokończę wczorajsze rozważania, by was przygotować na wypełnienie woli Bożej i żebyście się, moi drodzy, niczego nie lękali. Już z góry wiemy, że ta nasza droga musi być podobna do drogi Mistrza Pana Jezusa. Jesteście odrzuceni, bo i On był odrzucony i jest dziś odrzucany. Jesteście niewygodni dla nich przy ich koncepcji Kościoła i przy ich koncepcji liturgii. Tak jak wam wczoraj mówiłem, te nasze zdarzenia związane, moi drodzy, ze znakiem Ducha Świętego, który już kilkudziesięciu z was nosi na piersi, a kolejna, kolejna setka i kolejne setki będą się zgłaszały, to jest wpisany w narodową pokutę. Ma być to dla nas pomoc i wsparcie. Pragniemy, aby wola Boga zrealizowała się na nas i w naszej ojczyźnie, a szczególnie nad naszą ojczyzną. Więc jesteśmy na drodze po wielkiej pokuty narodowej, do której zachęcamy wszystkich rodaków. Państwo dobrze wie, wiedzą, jest czas, kiedy o niej mówimy, a później to wszystko stygnie i kapie co jakiś czas. To wczoraj wam pokaz-, pokazał Pan Jezus i dziś pokażę, że ta misja jest misją reszty. Wczoraj specjalnie czterokrotnie prosiłem operatorów, aby kiedy zadawałem wam pytania na temat mszy, adoracji, pokuty, by słuchacze zobaczyli, co to jest reszta. Prawie wszyscy, co byli na, tam było parę nowych osób, no to wiadomo, że nie podniosą ręki do góry, ale wszyscy podnosili rękę do góry, że są na tej drodze. Pamiętajcie, pokuta ma szczególny dar, ma łagodzenie Bożego gniewu, a w szczególności przez ofiarę mszy świętej. Są trzy elementy skuteczności łaski Pana Boga przez dar mszy świętej. Pierwsze to jest zadośćuczynienie za grzechy swoje. Będziesz mniej pokutował.
Za grzechy tych, których omadlasz. Drugi punkt, jaki Bóg wymienia w jednym z orędzi, to jest powstrzymanie mojego gniewu. A trzeci, rozlewanie łaski na świat. Stąd mówi Bóg, nie ma cenniejszej ofiary na ziemi niż ofiara mszy świętej. To jest największy dar, jaki możesz mi, Bogu, ofiarować, aby pocieszyć moje serce, codzienne uczestnictwo we mszy świętej. I Bóg rok temu mówi, cieszę się już tak pocieszony, bo znajduję posłuch u wielu ludzi, ale nie u wszystkich. Jest jeszcze wiele dusz, które czekają na gorsze czasy, aby podjąć poku- życie pokutne. Teraz jeszcze, póki się da, chcą dalej się bawić i korzystać z życia, a czasem również z jego grzesznych rozrywek. Staje przed nim, przede mną obraz objawień Matki Bożej w La Salette, gdzie Matka Boża nadmieniła, że przyjdzie taki czas w cywilizacji ludzkiej, to był osiemset czterdziesty ósmy rok, że ludzie się będą tylko bawili, będą się chcieli tylko bawić. Dzieci, doczekaliśmy takiego momentu. Zobaczcie, ile na różnych kanałach telewizyjnych jest form rozrywki. Co chwilę wymyślają nowe przestrzenie rozrywkowe, łatwo dostępne, za grosze, et cetera. Setki tysięcy ludzi przyjeżdża na koncerty, nazwijmy to wielkiej klasowej, wielkiej klasy światowej wedle ich oceny artystów. Tłumy. Dzieci szaleją. Ubierają się tak jak oni, mówią tak jak oni. Więc przebudźcie się wy, którzy nadzieję pokładacie w rozrywce i w bawieniu się. Bóg was teraz prosi o pokutę, nie potem. Potem już będzie za późno. Chcę, abyście się nawrócili teraz. Nawiedzali Najświętszy Sakrament teraz. Uczestniczyli w codziennej ofierze mszy świętej teraz. Pościli w tej chwili. Potem już nie ma znaczenia.
Nie zdążycie się nawrócić, aby mnie przebłagać. Przypominam, potem już nie ma znaczenia. Ta cywilizacja nie zdąży się nawrócić, aby Boga przebłagać. Jestem jak wzburzony ocean, wyleje się na ludzkość w mojej sprawiedliwości. Piąta doba, Francja płonie. To już jest rekord, bo był przed paru laty czas, kiedy palili przez trzy dni auta we Francji. Teraz już jest pięć dni się skończyło. Opanują to jeszcze rządzący, ale później będzie miesiąc, a później już nie opanują. Potem już nie ma znaczenia. Jestem jak wzburzony ocean i wyleje się na ludzkość w mojej sprawiedliwości. Z tekstów jasno wynika, że ta sprawiedliwość dotknie cały obszar zamieszkały. Powtarzam, dotknie cały obszar zamieszkały. To nie będzie czas pokuty, ale kary. Będziecie więc wówczas pościć, będziecie pokutować. <clears throat> Patrząc po słowach, po, będziecie pościć i pokutować, to znaczy, że nie będzie jedzenia na przykład. Ciągle wam przypominam, niedaleko nas we Włoszech jest wulkan, który jest już tak agresywny, jak wybuchnie, a ostatnio wybuchł w szesnastym wieku, więc cała Europa głodowała. Wiecie dlaczego? No bo te opary, które wyjdą z ziemi, pójdą w stratosferę, no i nagle będziemy mieli zimę, będzie sierpień, a my będziemy mieli minus trzydzieści. Padną zwierzęta, rośliny. To się później wyczyści, ale obudzimy się na wiosnę, pola niezasiane, spichlerze puste. Wszyscy będziemy pościli, kapujecie? Wszyscy będziemy pościli. Przypominam, żebyście byli do tego przyuczeni, jak pościł mój tata, czyli pokutował. <clears throat> Kiedy przychodził przednówek, czyli czas lutego, marca, kwietnia, to był najtrudniejszy okres. Moi dziadkowie, jak kopali ziemniaki, wszystkie ziemniaki zwozili z pola.
Półzgnite, chore, te współzgnite na przypiecku przed domem suszyli w lecie, na jesień, rozumiecie? I one były trzymane później w stodole na wiosnę, bo to były z tego tak zwane placki ziemniaczane. Ze smakiem jedli. Kto był mądry, a nazbierał kasztanów, to nie tylko jadalne jedli, wszystkie jedli. Wy nie wiecie, co to jest przednówek. A Bóg zapowiada, że będziecie wówczas pościć. Zmusi Bóg wszystkich do tego. Będziecie pokutować. Nie będzie to już jednak miało znaczenia. Przymuszeni okolicznością, a nie dobrowolnymi, dobrowolną ofiarą. Jak was obecnej bogatej cywilizacji Bóg przymuszcza, przymusza do poszczenia? Siada trzustka, rak żołądka, no i co? Nie pościcie? Ile razy my za życia dostali ból żołądka, że nie da się nic zjeść. Nie, nie, nie mieliście już tego? To było jeden, dwa dni, trzy, trzy dni, to my już u, u, wariowali. Dzisiaj to będą miesiące. Przypominam przestrogę dziecka. Gdy wam na minion, nie te, tylko poprzednie rekolekcje, tu go trzymałem i to dziecko wam mówiło. Do mnie przychodzi Matka Boża. Ja rozmawiam z Michałem Archaniołem. Matka Boża, jak ostatnio przyszła, tupnęła nogą i była bardzo zła. Mówiła, idzie kara na ludzkość, będzie głód. Posłuchaj. Mówię ci o tajemnicy mszy świętej, bo nie ma potężniejszego narzędzia łagodzenia gniewu Bożego i zadośćuczynienia za grzechy świata. W innym miejscu Bóg mówi o Polsce, jesteście szczęśliwym krajem, jesteście szczęśliwi wierzący, bo w zasięgu ręku macie ofiarę mszy świętej. Mamy tu ludzi z Niemiec, z Francji. Zapytać się im tam, gdzie tam można znaleźć mszę świętą. trzydzieści, pani mówi z Paryża. Najbliższe miejsce trzydzieści kilometrów. A u nas w czasie pandemii tu i ówdzie zdawa, byli tchórze kapłani, zamykali kościoły. Ale byli bohaterowie, a większość wytrzymała i mieliśmy możliwość mszy świętej. Mam świadectwo z Paryża od naszych rycerzy, którzy w czasie kowida chodzili do lefebrystów.
Na mszy świętej sobotniej wielkanocnej było ich dwustu. Sąsiad doniósł. Więc wszyscy się ukryli w podziemiach kościoła. Policja francuska otoczyła cały kościół. Kapujecie? Czasy rzymskie. Później pojedynczo wychodzili lewymi drzwiami. Był też taki czas, że ja was moim lewym wejściem wypuszczałem. Bo mam takie lewe wejście, bo przewidziałem, że przyjdą czasy, że będziecie musieli wychodzić wejściem, którego nikt nie zna. Siedzieliśmy na najwyższej wieży, obserwowaliśmy, a policja cztery godziny stała w niedzielę po mszy świętej i otaczała pustelnię. A ja was pojedynczo co jakiś czas wypuszczałem. Uczyłem, co robicie? Spacerujemy, bo mam astmę. Po lesie, a tu jest dużo jodły i dużo szczególnie sosny, więc, a sosna daje dużo jodu, więc panie policjancie, ja próbuję jeszcze żyć. Dzieci, próbujemy powstrzymać gniew Boga. Ta ludzkość bogata nie doznała wojen, nie doznała cierpień. Pierwsza namiastka tego to był perfekcyjnie zorganizowany pandemicznie COVID. Jak myślicie, czy tej bakterii teraz nie ma wśród nas? Bo ona jest. Czy nie tyle samo umiera? Może jeszcze więcej ludzi umiera. Tak było dwadzieścia lat temu, trzydzieści. To jest kwestia umiejętnego nagłośnienia dla pewnych celów. Poprzez codzienne uczestniczenie w ofierze mszy świętej dokonujecie więcej dla świata niż poprzez wszystkie dzieła miłosierdzia. A Kościół dzisiaj słynie z czego? Słynie z dzieł miłosierdzia, akcji charytatywnych. Mamy tu go, go, godziny gości z Paryża, kiedy waszym kardynałem był Andreas, chyba dwudziesty trzeci, bo już teraz on już umarł. Kiedy on obejmował stanowisko, był zawołany do naczelnych władz Francji. Otrzymał dyrektywy. Jeśli się będziesz zajmował tylko charytatywą, my wam damy spokój.
Próbuj tylko głosić kazania o Bogu czy o mszy świętej, zajmiemy się za was. Jeśli będzie zajmował jako instytucja charytatywna, my wam, rządzący Francji, damy spokój. Jak przyszedł nowy następca Paryża, no to pierwsze wziął w objęcia gender, w ochronę, o, pierwsza wypowiedź w obronie genderowców. A gdzie obrona Pana Jezusa? A gdzie msza święta? Opowiadał mi on, dziś arcybiskup Lenga, zdarzenie ze swojego życia, kiedy go w Kirgistanie, bo tam reaktywował swoje kapłaństwo przez niemiecką wspólnotę wiernych, że się komunista zgodził, że jest księdzem, bo go wyświęcili. No i teraz jak to powiesz? Musisz sypnąć, kto cię wyświęcił? No więc pojechał, wysłali go do Kirgistanu, to jest koło Mongolii, koło Chin, góry. No i tam przeszedł i wziął go, moi drodzy, na przesłuchanie jeden z ubeków i mówi, byłem, o, ostatnio podsłuchiwałem protestantów. Gromadzi młodzież przy sobie. Mówił płomienne kazanie. Pamiętaj, jak tak tą drogą pójdziesz, to my się nie dogadamy. Byłem w cerkwi, tam przychodzą same stare babcie. Pamiętaj, to jest twój kierunek. Ten męczennik Kościoła Wschodu dzieci żyje. Opisał to z detalami, kiedy się reaktywował jako kapłan, jakiemu wytyczne dawał ubek. Dzieci, ubeki się skończyły, do niego przyjechali biskupi polscy, niejaki Polak i Dziwisz, i dali mu wytyczne, co ma mówić i co ma robić. Tam mordowany, dzieci i tu mordowany. Pan Jezus mówi, Bóg Ojciec, że codzienne uczestnictwo w ofierze mszy świętej znaczy dla świata więcej niż wszystkie dzieła miłosierdzia. Rozumiecie? Brońcie tego ostatniego skrawka nadziei dla świata, jaką jest msza święta na ziemi polskiej. Jeśli przestaniecie chodzić, to co oni zrobią? Tak jak we Francji czy w Niemczech, zlikwidują część kościołów. Francja ma kilka tysięcy. To są rekordziści, już przegonili Holandię. A ja tam, gdzie będzie jeszcze coś żyło, no to połączą parafie i ogłoszą was, że mają nowy sposób duszpasterstwa ekonomicznego. Czyli będzie w danym kościółku jeden raz w miesiącu msza święta. Co to znaczy? Przyspieszona eutanazja wiary katolickiej.
Ubrany eutanasta w ornat, raz w miesiącu będzie do was przyjeżdżał i będzie jeszcze nieszczęśliwy, po coście przyszli. Więc przypominam słowa Boga Ojca. Moja krew odkupienia krąży w moich żyłach zadośćuczyniających ofiar. Czyli w tym momencie jeszcze w waszych żyłach krąży krew odkupieńcza. Co to znaczy? Uświęcacie ziemię. Zbawiacie ziemię. Ściągamy morze łask. Jest tu ponad nas trzydziestu. Pomyślcie, ile szczepionek dostała dzisiaj ziemia polska. Jeśli by w każdym kościele w Polsce codziennie było trzydziestu, a jest dziesięć tysięcy parafian, no to mamy trzysta tysięcy parafii, trzysta tysięcy szczepionek. A jakby było trzystu ludzi, to mamy trzy miliony. Pomyślcie, jaki grzebie, drzemie jeszcze kapitał łaski w narodzie polskim. Jak tych ludzi obudzić? Francuzów już nie obudzimy. Ostatnie badania robili spis we Francji powszechny. Oficjalnie ponad pięćdziesiąt kilka procent na piśmie napisało: jestem ateista. Jestem ateista. W tych pozostałych pięćdziesięciu procentach na pewno trzydzieści procent są islamici, którzy wierzą. To Francja ile ma katolików? Parę procent, tu nam pani podpowiada z Paryża. Parę procent. A naród ma ponad sześćdziesiąt milionów ludzi. Przez uczestnictwo we mszy świętej, w codziennej ofierze mszy świętej, przypominam, dokonujecie więcej dla świata niż przez wszystkie dzieła miłosierdzia. Róbcie wszystko, dzieci, żeby nosić ten znak. Melduję wam po dwudziestu czterech godzinach noszenia przeze mnie. Dzieci, działa. Pomaga. Melduję po sobie, bo znam siebie. Działa ten znak. Pomaga. Częściej się myśli o Duchu Świętym, no bo ubieram sutannę i jest. Jesteś, całuję. Mówię, Duchu Święty, pomóż, Tyś moją mocą. Dzieci, bierzcie to lekarstwo. Mówię po sobie. Działa.
A nie jestem łatwym typem dla Boga. Wczoraj z panami w zakrystii sztabem pomówiłem na ten temat. Rozumiemy księdza we wszystkim. Mamy podobne problemy. Bo Bóg nam nie wytnie natury, ani naszych skłonności dzieci. Pomoże, ale my musimy chcieć walczyć, rozumiecie? Litujcie się bowiem nad grzeszną ludzkością i przepraszajcie za grzechy zamieszkujących ziemię. Dzieci, my w pierwszym rzędzie w porządku łaski, jeśli chodzi o Europę, to musimy się litować nad Francją, bo to Francja przysłała do nas misjonarzy w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku. Wszystko przyszło z Francji. Mieszko był niesłychanie mądry. Nie poprosił przygranicznych misjonarzy Niemców o Polskę, o pomoc, poprosił Francuzów. Bo by nas Niemcy dawno połknęli. Panie Gerdziu, Francuzi nas chrystianizowali. Czyli wedle miłości bliźniego musimy teraz, rozpo-, bo ja już rozpocząłem krucjatę ratowania sąsiadów Niemców, ale teraz przyszła mi myśl, że musimy ucie-, uciec się do Boga i błagać o Francję. Bo po Francji Polska przejęła pałeczkę wybraństwa. Francja tę łaskę straciła w czasie Wielkiej Rewolucji Francuskiej i nieposłuszeństwa królów francuskich Bogu. To nie lud był nieposłuszny francuski, był bardzo wierzący. Król Francji nie posłuchał. Ale panie Andrzejku, mam mocne słowa do króla te, tego świata. To król Francji nie posłuchał. Zanim wybuchła rewolucja na ziemi francuskiej, było siedemset dwadzieścia sześć opactw kasowych, gdzie król przejął kasę. U nas takich było trzydzieści siedem. Że jak chcecie porównania wielkości wiary Francji a Polski w tym czasie. U nas było trzydzieści siedem, a tam było siedemset dwadzieścia sześć, gdzie na, na, te, na kasę tych zakonów poszedł król. Bo w Polsce też później król to samo zrobił. Niech litość ogarnie nas dzisiaj nad grzeszącą ludzkością. Francja, która była dla Europy przez wieki źródłem łaski, później od osiemnastego roku stała się źródłem grzeszności i chorób wenerycznych. Ile piekła w Europie i w świecie rozlała później Francja, kiedy zostawiła Boga.
Przepraszajmy Boga dziś za wszystkie grzechy zamieszkujących ziemię. W jednym miejscu w orędziach Bóg powie, nie zajmujcie się skutkami. To droga szatańska. My mamy pomóc światu. Dlatego mówię do was te orędzia, żebyście mieli świadomość, że jesteście, a ci, co dołączą, macie się stać narzędziem powstrzymania gniewu Boga i uratowania wielu grzeszników świata. Amen. <clears throat>